Hej, cześć, z tej strony Wejder, witam was już w drugim odcinku Thiefa, nagrywam go prosto po ostatnim i nie bądźcie zasranego logo! Dziękuję, gramy. Skończyło się na tej, nie wiem, co tym baba gadała, bo przewinąłem, nie chciało mi się czekać. Tutaj mamy widać trochę dużo ziomków i czuję się już, jakbym był w klimacie amnezji.
We can't let the Baron's guests see this thing giving out, and we can't frigging see without it.
Nie wiem, jakiś baron tutaj jest w ogóle, mam go w dupie, idę dalej, ja idę po hajs ogólnie.
Ah, they're off and on all the time.
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you? None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
Czekajcie, spacer by się użyje ślizgu.
Not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
O fuck, tu jest koleś. No, nie wiedziałem o tym. Okej, spinamy się. Spacją się tutaj nie skacze, tylko się robi ten ślizg cały. Fuck, tu jakiś ziomek idzie. Nie wiem, tu nie idzie. A nie, tu jest. O, dobra, okradniemy go. No, dziękuję. Masz dla mnie jakieś fajne rzeczy?
Bronson, over here.
Huh?
Boże, jaki ten koleś, nie, ja bym się nigdy tak nie dał zajść. No teraz się raczej nie da nikogo tak zajść.
Help the new boy, will you?
Ale jakbym w tamtych czasach, what the fuck.
He's been trying to light a fire basket for 10 minutes.
What am I, his father?
Kurde, jak można być na straży i dać się okraść?
Go on before he sets fire to himself.
No to jest, jakbyś normalnie, nie wiem, puścił kogoś. A, wciśnij. A, tak to ja do jutra będę jeść niestety. A tam jest jakiś hajsik, hajsik. Dobra, przez wodę przejdziemy tak wolno. Ciii, się muszę skupić. A ryzykować dla dwóch hajsów? No, pewnie. Dziękuję bardzo. Czego się nie robi dla dwóch hajsów? Podejdź do szkatułki i coś w niej zarąb, okej. To mnie nie zobaczy? Może zapiszę, nie da się zapisać jeszcze. Okej, oni się nie skapli. Te pepały. Dwie wodne strzały. Wciśnij 6. Ja wcisnę 8. Okej, co? Co ja mam tu? A, mam w tą pochodnię jeszcze iść. Okej.
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
No ale no akurat coś strzeliło, głupi wiatr. No ale dobra, to nie jest mój problem. O, fuck! This shit, co ja zrobiłem? What the fuck? Co ja zrobiłem? Nie wiem, co to było. Nie wiem. Chciałem to schować i strzeliłem temu gościowi w jaja. Co ja zrobiłem? Kurde. Proszę powiedzcie. Nie, tam mój hajs. Mój hajs tu jest. O, tu oczywiście wszystkich wina. Teraz muszę iść po swój hajs znowu. I ten pies zostałem znowu szczeka. No fuck, fuck, fuck. Myślałem, że mnie zobaczyli. No ruszże się, koleż, Gareth.
No rusz dupę! Dobra, nie ryzykuję już dla tej jednej monety. W dupie ją mam. Idziemy. Ślizg, tak, bierzemy te strzały. 6 już nam mówiło. Okej, i tym razem go w jaja nie strzelę.
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
No dobra, sam schował. Przechodzimy tutaj. I są tak tępi, że się nie skapną. Weźcie w ogóle. A w sumie tu jest pewnie tak ciemno, że nic nie widać. No ale tu jest trochę oświetlone, więc światło powinno dochodzić. Ale dobra, nie będę w to wchodził. Ważne, że się fajnie w to gra. Mi się na razie bardzo podoba. I dobra, gramy dalej. Po co ja się tak skradam? Hajs.
Every time I get it going, it fizzles out again.
Jezus, myślałem, że już mnie znowu złapali.
You couldn't set a cloth afire with a dash of oil, son.
Już dwa razy zesrałem.
I'll show you how it's done.
Ja nie ogarniam, ale dobra.
If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
Ona chyba zabije, mam przeczucie.
I should know better. My family used to be charcoal burners.
Oh, yeah? <laughs> Work you don't see much since the factories came.
Zniknął. Weźcie, no patrzcie, że my stoimy przy nim, on nas nie widzi.
Oh, come on. What?
I need to take him down quickly, quietly, and alive.
Tylko, że my w porównaniu do niej jej nie zabijamy. Bo ona go nas zarąbała, a ja go po prostu strzeliłem pałą w łeb. Da się sprintować? Dup, kurde.
What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you.
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
You haven't changed, have you?
What's that supposed to mean?
It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
So basically, it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not gonna wake up later and follow our trail to cause trouble.
When any guards wake up, I'm usually long gone.
Ej, dobra, czekajcie, muszę się wysmarkać. Sorry, ale muszę. Dobra, czekajcie, co trzeba zrobić. Zameczek wyłamać z chęcią. Fajnie się wyłamuje.
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
Dups, a dup. O fuck, źle. Okej. Okej. I co, to się tak otwiera? Okej. Kurde, gram już to trochę długo, a jeszcze nie
You're holding me back.
Relying on my claws holding you back.
ogarniam. Ale wolę się powoli nauczyć i porządnie niż gdzieś tak po trochę i wszystko rąbać. Dobra, nie dam się zauważyć, okej. A gdzie by to można było rzucić? Chwilę. Aż to szujo. Iść po to.
Huh? Did I just hear something?
Waruj. Okej, weźmiemy sobie kolejną. Czy to jest hajs?
This is the Baron's watch.
Kurde. Tu jest hajs!
Someone there?
O, wiedziałem. 10 za takie gówno.
Perhaps I didn't hear anything.
Chwila, chwila. Gdzie jest ten pedał ruski?
Gasić. O, fuck, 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 on tu chodzi. Czekajcie, mam coś jeszcze do dorzucenia. Szkoda mi tej strzały w ogóle.
Eh? What was that noise?
O, fuck, znowu zrąbałem. Znowu zrąbałem.
Is someone sneaking around?
I on se teraz mnie zobaczy pewnie. Nie, dobra, nie, koleś.
It wasn't anything after all, I guess.
Przykro mi. Muszę to zrobić.
Huh? That fire went out.
I już gówno widzisz.
How?
Masz pały. Kurde, nie będę się z tą bawić. Przez ciebie straciłem strzałę, frajerze ruski. Przykro mi, że obrażam ruskich, no ale ich nie lubię. Niestety, tak ich nie lubię, że muszę o tym powiedzieć. Dobra, da się tu wyjść? Da się wyjść. Chyba. Wyłaź, Gareth. Ja se robisz. Ja mam iść w ogóle. Nie no, tu trzeba iść. Chwila, czemu on nie chce skakać? Gareth, rusz dupę. Co trzeba zrobić? Naprawdę, ja się tu nie chcę zatrzymywać. Chwila, no dajcie mi się spiąć, what the fuck, gdzie mam iść? Chwila. No, ona mi nic nie podpowie, to jest najgorsze. Nie dostał pałą w łeb, już nie wstanie. Tak to bym się musiał bawić jeszcze. A, co ja podglądać chcę? No, dajcie mi wejść. O, tu się da wejść. Co tu się wkończyło? Jezus Maria. Niechcąco na szczęście to znalazłem, bo bym jeszcze szukał pewnie z 5 minut przy mojej boskiej intuicji, ale mam dużo lepsze
Oh, ring the frigging bells. If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots.
It's my girl, sir.
intuicję niż wiele osób.
She's presenting me to her father.
Na przykład mój tata.
He doesn't know I joined the watch.
Nigdy nie patrzy na mapę i nigdy nie umie nic przejść, ale zazwyczaj przechodzi, bo przechodzi
And? City Watch means honor and...
Thing is, sir, he believes that ratsack rumor about us on the take.
5 razy. Czemu ja tu spadłem? Czy ja stąd wyjdę z powrotem? Nie wiem, czy stąd jest wyjście z powrotem.
Right?
Sir.
A, okej. Ja zaraz go spałuję. What? Co, ja nie mogę go spałować? A, bo mnie kolejny zobaczył. Kurde, mogłem nie spaść. O, dobra. Ale lamie, Boże ludzie, sorry. Nie umiem się jeszcze, muszę się pouczyć trochę. Wyłaź. Edward, czy jak ty się zwierz. Kurde, nie będę wiecznie przegrywać. O, 60 FPS wskoczyło i akurat nie czuję. Znowu go zabiłem. Ładnie to tak kolegów zabijać.
Ah, You worried I might beat you to this thing?
Boże, ona cały czas myśli, że my się ścigamy.
I'd share.
To jest takie coś.
I'm worried you're gonna get us both killed.
My się robimy, zachowujemy się normalnie, a ona byle żeby wygrać, byle żeby być lepszym.
I can handle myself, okay?
A i tak nie jest wiele lepsza, bo jeszcze się...
I can move faster, I can climb faster, I can...
You could kill faster and make mistakes faster, I get it.
O, riposta cienka.
You're not in control.
That's why I'm better. <sighs> Deal with it. Let's just get the job done.
No i jej myślenie jest takie krótkodrogowe jakby, nie wiem, jak to ująć, przytrzymaj R, A. Trzymaj. A, mamy jej to zarąbać, okej. Zastanawiam się w sumie, ją mamy popchnąć czy co, nie wiem, coś inne rzeczy.
I think we'll do it without this.
Okej, idziemy dalej. Jakieś... O, tu pewnie coś strzeli ta babka, mogę się założyć. Dobra, jeszcze. Nie wiem, czemu włączyło się nagrywanie, więc lecimy dalej, ale chyba loga nie będzie, mam nadzieję. A jak będzie, to sorry.
I'm guessing that's what we're after, the primal stone.
Robes. Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous, present the keys.
That's Baron Northcrest.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment.
A, o tym gadali.
Let us begin the channeling of the primal. Semla and Strakakan. Skemamakana.
Come on, let's go down there. This will be fun.
No. We're done here. Job's over.
What? Are you joking?
Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet.
You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you.
Not without this, you're not.
Oj, chyba się tego nie spodziewała. Nie wiem, koleś dostaje, nie wiem, promieniowania lub czegoś, nie ogarniam. Oni się biją, a ci świat rozwalają. Ona po to poleci jak po miliard złotych.
Don't move!
Garrett, I'm slipping! Ah! Garrett, give me the claw!
No nie dosięgnie. A, wiedziałem.
Chyba się zjara. <laughs> Złapał się jednego, za jaja chyba jeszcze. Nie wiem, nie widziałem. Czekajcie, może za jaja się złapał, ale będę beka. Oj, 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 skok. O, fajny achievement. Jest logiem Thief. Może za Thiefa są jeszcze karty Steam, byłoby zarąbiście, bo bym sobie euroski pozbierał. A już dużo hajsu mi zostało, 100 zł. Ale wiecie, no tak to jest, jak się przesrywa na gry, telefon, doładowania do Lola, komputer, konsolę, no. Wychodzi tak, a ja mam dużo kieszonkowe miesięcznie, nieduże, bo to jest 5 dych w końcu. Dobra ludzie, sorry za tą przerwę, ale pieprzony telefon znowu zadzwonił.
Hey,
Chyba go ściana rozdupcę, bo nie mam jak co z nim zrobić.
looks like he's waking up. Come on. Stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lockdown.
Po jej boskim wyczynie widać nas chyba ktoś złapał, a te ziomki nas ratują.
Pace yourself, boy. We just need to get him to the clock tower, safe and sound, and then we'll be rosy.
Where's this cart going?
Baker's in Stone Market.
Was I talking to you? Hey! Get moving! Fucking beggars.
Makes you miss the old watch.
Bakers to są chyba ci, co chleb robią. Nie jestem pewien.
The voices! Stop the nightmare!
Nie wiem, czemu koleś się żali do jakiegoś siana.
The gloom's getting worse.
Everywhere except Oldale. Someone should do something.
Nobody gives a shit about us, boy. You'll learn that soon enough.
All he cares about is progress. You want to see more of these bloody pipes everywhere?
You are the boss! That's enough!
Do you? That's not food for our bellies. That's not medicine for the sick.
Nie wiem, koleś coś tam protestował, zaraz dostanie chyba kulę w łeb.
You don't think you're safe because you've got a job shoveling shit for the rich. The Baron has a noose for every one of us. But change is coming. Orion is going to bring change. The Baron will burn. See? See? They're scared of the truth. Keep your head down.
Nie wiem, koleś ma strasznie wkurzający głos.
You there! Who are you speaking with?
Run, Forrest!
Stop!
O kurwa.
My sobie stąd wyjdziemy. Chyba nie wiedzieli, co właśnie zrobili. Ale dobra, mniejsza z tym, ludzie. Chyba tutaj zakończymy odcinek i nowy zaczniemy od tego miejsca. A więc mam nadzieję, że się wam podobało. Nie zapomnijcie zostawić sobie łapki w górę i dostaliśmy jakiś tutaj fajny specyfik, więc cześć!
The clock tower